Darmowe skiny, darmowe przedmioty, nowy mega event i wiele, wiele innych rzeczy, takich jak nowe bronie, zmiany na mapie, czy nawet nowe współprace. W tym materiale powiem Wam o nowej aktualizacji, także koniecznie obejrzyj ten materiał, jeśli grasz w Fortnite'a, bo naprawdę będzie ciekawie. Leakerzy są zgodni, że prawdopodobnie nowa aktualizacja będzie jedną z największych aktualizacji, jaka była kiedykolwiek w Fortnite, dlatego że zawiera naprawdę mega, mega dużo rzeczy, także w tym materiale omówimy sobie nową aktualizację, a wy, drodzy widzowie, pamiętajcie, żeby teraz szybko walnąć subika, łapeczkę w górę, bo wbijamy 75 subów, także super, jakbyście pomogli. No i oczywiście wpiszcie kodzik SayKamstar do sklepu, bo ciebie to nic nie kosztuje, a mi mega pomagasz. Jeszcze sekunda do naszego partnera, czyli oczywiście NoPing. Jeśli ktoś ma problemy z pingiem, masz duży ping, źle ci działa Fortnite, to po prostu pobierz sobie NoPing z opisu, będzie po prostu pomagał ci w zmniejszeniu pingu i płynności gry, także warto spróbować, ja oczywiście polecam. No i dobra, co czeka nas w nowej aktualizacji i dlaczego będzie to taka duża aktualizacja? Generalnie, jak wiecie, w obecnym sezonie nie dostaliśmy zbytnio dużych zmian. Faktycznie są jakieś tam zmiany w grze, troszkę broni, aczkolwiek lokacje się nie pozmieniały i gracze są troszeczkę zawiedzeni, że obecna aktualizacja w nowym sezonie była troszeczkę średnia. No i tutaj przychodzi nam z pomocą najnowsza aktualizacja. Dlaczego? Już Wam oczywiście tłumaczę. Prawdopodobnie będzie to największa aktualizacja, jakakolwiek była w Fortnite, albo jedna z największych. Leakerzy wskazują, że ta aktualizacja ma ponad 1000 buildów, no i na przykład takie aktualizacje jak Rift Tour, czy na przykład właśnie inne duże aktualizacje miały po prostu około 600-700 buildów, a ta ma aż ponad 1000. Także jak widzicie, jest to ponad tutaj naprawdę dużo, dużo więcej, więc warto wziąć to pod uwagę. Nowa aktualizacja ma również przynieść wiele rzeczy, co na przykład nam może przynieść darmowe skiny, nowe bronie, czy na przykład nowe nawet tutaj zwierzęta, współpracę, czy na przykład zmiany w systemie expa. I teraz po kolei powiem Wam wszystkie informacje, jakie udało mi się zebrać na Twitterze, no i oczywiście z innych źródeł. Generalnie z takich jednych najważniejszych rzeczy, no to oczywiście jest to, że prawdopodobnie wiadą nowe darmowe skiny i nowy event. Jaki mógłby być to event i dlaczego miałby się pojawić? Bardzo możliwe, że w nowej aktualizacji dostaniemy już jakieś informacje na temat eventu halloweenowego. Jak wiecie, co roku Halloween zaczyna się w Fortnite w około tam połowie właśnie października, więc być może Epic Games zacznie już wprowadzać powoli pliki związane z Halloween. Epic Games najczęściej robi tak, że nawet jak są te aktualizacje takie eventowe, to po prostu wcześniej w poprzednich aktualizacjach już jakieś rzeczy zawiera, czy to jakieś skiny, czy to jakieś style, czy nawet jakieś ozdoby w grze, także bardzo możliwe, że zaczniemy dostawać już jakieś informacje o Halloween. Oczywiście kolejną mega rzeczą jest system zmiany expa, na to dużo graczy czekało i faktycznie się chyba doczekaliśmy. Epic Games jakiś czas temu, ja oczywiście o tym filmie już nagrywałem bezpośrednio, poinformował nas na Twitterze, że pojawi się zmieniony system expienia. Dlaczego? Dlatego, że z tego, co Epic Games powiedziało, ten system expienia, który teraz jest w Fortnite, czyli te karty medali, nie ma się tak naprawdę do rzeczywistości tego, co chcieli osiągnąć, nic. Także po prostu wychodzi na to, że Epic Games samo stwierdziło, no, że obecny system jest bez sensu i trzeba go zmienić. Także Pewne jest to, no że na pewno ten system expienia będzie bardziej zmieniony pod graczy, no bo gracze narzekają na to, że level ciężko się wbija, że albo trzeba grać ten tryb Amonga, albo trzeba robić te karty medali i generalnie graczom się to nie podoba, także albo będzie po prostu na nowo jakoś zmieniony system expa, albo będzie to dużo ułatwione, że po prostu więcej expa będzie na samą rozgrywkę, albo na przykład będzie to przywrócenie troszeczkę tutaj starego systemu expa i pójście w tą stronę. Zobaczymy, co Epic Games wymyśli, ale jedno jest pewne, że łatwiej będzie się na pewno wbijało level, no bo po prostu dużo osób ma z tym problem, szczególnie ci, co nie chcą grać trybu oszustów, czy robić tych kart medali. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, są nowe bronie. No i skąd wiemy, że będą nowe bronie i dlaczego mają być w tej aktualizacji, już oczywiście tłumaczę. Z tego, co tutaj zauważyłem, oglądając właśnie trailer z tego nowego sezonu, tam było kilka nowych broni, których jeszcze nie ma w grze na zwiastunie, gdzie na przykład różne postacie właśnie nimi strzelały, czy na przykład je trzymały. No i tutaj prawdopodobnie no możemy po prostu dostać jakieś nowe bronie, które będą związane na przykład z tymi rzeczami ze zwiastunu i na przykład jedną z takich rzeczy, które już weszły, a były na zwiastunie, jest oczywiście ten symbiot Venoma, który oczywiście przyciąga przeciwnika. To również było na zwiastunie i jest jeszcze wiele innych broni, które również tam były, no a do tej pory się nie pojawiły, więc prawdopodobnie jakaś nowa broń wleci. Kolejną ważną rzeczą jest to, że będzie współpraca bardzo możliwa z Monopoly. Dokładnie tak, dobrze słyszycie. W tym momencie macie tutaj właśnie kilka plecaków. No i generalnie wychodzi na to, że według plików gry, i tutaj leakerzy też o tym poinformowali już, może pojawić się nowa współpraca i będzie to z Monopoly. No i w przypadku tej współpracy dostalibyśmy na przykład takie plecaki, tutaj mamy 8 plecaków. No i jeśli ktoś grał w Monopoly, no to wie, że są to idealnie właśnie te rzeczy, te figurki, które właśnie w Monopoly się znajdowały. Także mega ciekawy temat, no ale to oczywiście jest, pamiętajmy o tym, że dosyć standardowe już ze strony Epic Games, no że te współprace będą się jednak pojawiać, no i że będzie tego dużo. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć i jest to jedna z ważniejszych rzeczy, przynajmniej dla takich graczy jak ja, no że po prostu dostajemy reset aren i nowe turnieje. Dokładnie tak, jak wiecie, w Fortnite obecnie punkty nie zostały zresetowane na początek sezonu, tylko Epic Games zrobiło przed sezon, a następnie powiedziało, że reset punktów będzie około 28 września. No i teraz 28 września jest oczywiście aktualizacja, więc prawdopodobnie po aktualizacji będzie zmieniony, właśnie jakby zmieniony, będzie po prostu odświeżone, będą punkciki i będzie się dało od nowa wbijać. To oznacza tylko tyle, że wszystkie punkty, które były wbite, czyli na przykład miałeś czempiona, to po prostu ci się to zeruje i musisz to wbijać od nowa. Dlaczego to jest tak zrobione? Dlatego, że oczywiście również do gry wejdą turnieje i być może turnieje o skiny, także bardzo możliwe, że pojawi się możliwość zdobycia darmowych przedmiotów, na przykład z turniejów. Teraz, jak wiecie, Fortnite będzie właśnie już dalej rozwijał to competitive, no bo również ogłosiło takie zmiany troszeczkę, tylko to oczywiście nie wiadomo, czy dostaniemy teraz, czy za jakiś czas, Ale generalnie na swoim blogu oficjalnym Epic Games poinformowało, no że po prostu dostaniemy zmieniony system troszeczkę aren, że generalnie system punktacji, no że Epic Games chce jednak zrobić tak, żeby tego czempiona było ciężej wbić, żeby po prostu osoby, które dosyć słabo grają, tego czempiona nie wbijały, a żeby ten czempion jednak był taką troszeczkę mocniejszą rangą, żeby wyższą, no bo teraz nie oszukujmy się, ale czempiona może wbić każdy, wystarczy, będziesz siedział w krzaku i tak naprawdę pod koniec sezonu już nikt tam nie gra na poważnie, więc tak tego czempiona możesz wbić, więc po nowym sezonie być może będziemy musieli oczekiwać, że faktycznie ten poziom troszeczkę podskoczy do góry, aczkolwiek czy jest się czym przejmować? Moim zdaniem nie. Dlaczego? Już tłumaczę, dlatego że w Fortnite faktycznie jest dużo graczy, ale nie ma dużo graczy, którzy grają naprawdę na wysokim poziomie. Gracze generalnie, jak widzicie, ja na przykład nawet nie tryhardując jakoś strasznie i tak w większości te areny wygrywam i tak jestem w stanie większość graczy na czempionie po prostu rozjechać. No jakimś koksem nie jestem, bo praktycznie właśnie mało gram w Fortnite'a, generalnie jestem bardziej content creatorem teraz. No i jak sami widzicie, i tak to bez problemu raczej mi idzie. Także generalnie jeśli ogarniasz Fortnite'a, jakoś tam poruszasz się, masz jakiś tam ten movement, coś trafiasz, budujesz, to nie martw się, bo na pewno tego czempiona wbijesz, no bo w przypadku takich właśnie podkręceń tych aren, no to już kiedyś Epic Games tak zrobiło, że dało troszeczkę mało czasu tam na wbicie czempiona, generalnie ci, co mieli wbić, to wbili, ale okazało się, że jest za mało graczy na turniej, no i tak po prostu zmniejszyli ten poziom, no żeby jednak więcej osób brał udział, także generalnie zmiany mogą jakieś być, być może areny wreszcie się ogarną, aczkolwiek o sam poziom jeśli chodzi, no to jakoś diametralnie tam nie przeskoczy ten czempion, no bo nie ma takiej możliwości, po prostu musiało być więcej graczy, którzy wygrali i już kiedyś były takie plany robienia przez Epic Games, typu kolejek tylko na przykład właśnie dla najwyższych rank, no ale to się nie sprawdziło, no bo nie szło po prostu znaleźć gry. Także generalnie tutaj nie ma się czym stresować. Jedyne co mogę wam powiedzieć, to ja <laughs> osobiście mam nadzieję już chyba ponad 10. sezon, no że Epic Games wreszcie zrobi arenę, żeby była ona grywalna, żeby nie było tam 20 osób na pierwszej strefie, tylko żeby te areny były zestakowane jak turnieje. Niech coś wymyślą, niech dadzą jakieś fałdolce za gry, cokolwiek, tylko po prostu żeby dało się to grać, no bo arena niestety w tym momencie no jest po prostu słaba i większość graczy po prostu nie lubi tych aren, no i nie ma się co dziwić, no bo są obecnie beznadziejne. Także generalnie są wszystkie jakie najważniejsze rzeczy i ja też od razu zaznaczę, że aktualizacja prawdopodobnie będzie o godzinie 8 bądź 10, oczywiście z rana, ale to jakąś nowością raczej nie jest, bo zawsze te aktualizacje są mniej więcej o takich godzinach. Również pojawi się zakończenie właśnie najnowszych eventów, czyli oczywiście zakończenie eventu właśnie urodzinowego, czy Balenciagi. No i również chcę Was zaprosić na streamka, no bo ja prawdopodobnie będę miał rano streama we wtoreczek, po prostu będę streamał aktualizację nową, także jeśli ktoś będzie w domu, będzie chcieli do mnie wpaść, no to oczywiście zapraszam, no bo fajnie jakbyście odwiedzili mnie na streamku, bo wspólnie będziemy sprawdzać tą największą aktualizację i co tam w niej jest. To było na tyle, dajcie znać, czy Wam się materiał podobał i ja bardzo dziękuję, to było na tyle, do następnego, trzymajcie się, siema.